No siemanko, siemanko moi kochani, ja tutaj yy, <clears throat> już witam was w kolejnym odcinku Przygód Zwiadowcy. Zobaczymy sobie, jak tam, jak tam frekwencja dzisiaj na lochach. Yy, ale to z, o, o, ogarnę tylko tutaj, bo w zakładkach mam S cztery i zawsze jak klikam Shakes and Fidget, to najpierw mi się wyświetla S cztery. Yy, przy okazji sobie tak, bo ja dopiero wróciłem też do domu. Yy, także tutaj tak szybciutko tylko. Nic tutaj większego nie będę robił. Takie klasyczne odebranie, że tak powiem, rzeczy. I już wbijam zaraz na W dwanaście, także spokojnie, nie, nie stresujcie się. E... O, tu nawet ładnie to wygląda. Up, chciałem pominąć. No. No, lightowo nawet. Dobra. Wyszedłem chyba tak na około zero, ale spoko. Dobra. E... Już wbijam na W dwanaście, widzicie, muszę ziksować i... Dobra, e, zobaczę, kto był nieaktywny. Kto był nieaktywny, to oczywiście kick leci. Znaczy kick i ten ktoś leci. Ale leci kick, może też można powiedzieć, no jakby. W ogóle to muszę wam się pochwalić. Zobaczcie, jakie super klejnoty wylotałem przez ostatni czas. No nie, takie nie, to zdecydowanie nie jest super klejnot, ale to są super klejnoty. O, tutaj jeden i tutaj drugi. Gdzie on jest? Tutaj, o, jest tutaj drugi. Tu jeden i drugi. Jakaś część się chociaż zwraca tych pieniędzy z tego kryształka, ale bardzo mała. Bardzo mała. Czy ja mogę kogoś zaatakować? O, uuu, mogę. No to dobrze. Tak na żółtym zauważyłem, że jak są na żółtym, to przeważnie i tak przeżywa mi sporo, ale to jest... Z drugiej strony może lepiej wysłać więcej i wygrać na sto procent, niż na przykład, żeby potem brakowało, no bo to taki jakby... Mm. No tak to wygląda. Zawalczę sobie z kimś. Lochy zaraz oczywiście zerkniemy. Mam nadzieję, że e, wszyscy byli obecni. Tego się nie dowiem, czy wszyscy... O, wygram na pewno. Nie dowiem się, czy wszyscy, bo pewnie nawet do końcówki nie dojdzie. To dla wasze szczęście, bo nie wiem, czy byliście obecni, ale mam nadzieję, że byliście, no. Jakby ja dopiero wróciłem, także nie jestem w stanie tego zmonitorować. Chwila! Co ja też pierdzielę? Przecież lochy, lochy dopiero będą. O, karwa kawka. A nie, no tak. Lochy będą za godzinę dopiero. Ło, to widzimy się za godzinę. Co ja tutaj wyprawiam? Kto się nie zgłosił? Golden Girl. Póki co. Deal i Night Rider. Dobra. <laughs> O, har, ale fail. Znaczy fail, w sumie to nie. Dobra, wezmę misję. O, czy lepsze? Nie. No dobra. O, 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 super, super, super. Dajcie mi to, dajcie.
Ale, ale manianę odwaliłem. To widzimy się za godzinę. Ja tu będę monitorował, kto się zgłosił, a kto nie. O, tu już od dwóch dni. No zobaczymy. To do zobaczenia za godzinkę. A, jeszcze takie krótkie ogłoszenie. E, jak wszyscy oglądają, to tak może jeśli już, e, tak trochę poza odcinkiem, e, albo to może nagram osobny film. Nie będę już tego męczył. Dobra, to nagram o tym osobny film, ale to innym razem. To y, ci, co grali ze mną w Lola wczoraj, to pewnie wiedzą, o co chodzi, a ci, co nie, no to się dowiedzą. Ale póki co nie, nie zamie-, nie zagłębiajmy się w tematykę. Tutaj zostańmy przy League of Legends, znaczy przy, przy Shakes and Fidget. Ja zawalczę może z kimś jeszcze sobie. W ogóle to już dobrze sobie daję radę nawet w sali chwały. Może nie aż tak dobrze, ale w miarę dobrze. U, nakryta dziewięć procent. Nie wiem, czy to się uda. To jest taki wojowniko zwiadowca, widzicie? W ogóle nie ma, y, w ogóle nie ma, y, wytrzymałości, ale za to ma obrażenia. Z tym, że ja mam pięćdziesiąt procent na, na unik, a on ma na blok dwadzieścia pięć tylko. Ale jak walnie kryta, to, to koniec. Ale ma mało szansę, więc raczej nie walnie. Zyskałem coś? Trzy itemki, bardzo dobrze. Dobra, y, szybka misja oczywiście z odłamkiem i widzimy się za godzinę. Do zobaczenia. No dobra, jestem, bo, bo przypał był. Yy, I ten. I tak to wyszło właśnie. O. Dobra. Tutaj szybciutko. I już, już, już. Kurczę, z tego wszystkiego zacząłem was na tym lolu dodawać. Yy, już akurat mamy pełno, pełno tutaj członków, także już wszystkim dzięki. Jak coś, to najwyżej będę pisał. Chyba że ktoś na, na przykład pozapraszałem was w razie czego, to jak coś, to będę was dodawał. No ale tam jest ograniczone miejsce jakby, więc no dobra. Patrzymy, co tam się wyda-, wydarzyło. Siema, Night Ridera nie ma trzy dni już. No dobra, jakby to i tak go wyrzucę, bo to ma znaczenie, czy, czy się zgłosił, czy nie. Chwila. Aha, dobra, ukończona, dobra. Bo myślałem, że o dwudziestej osiemnaście, a o dwudziestej osiemnaście będzie możliwa, dobra. E, tak, Night Ridera nie ma trzy dni, no właśnie. I chyba się nawet nie zgłosił. No ale zaraz to się wszystko, wszystko się zaraz wyjaśni, także zaraz, zaraz zobaczymy. Ciach. Wyprawa gildii, ale to ładnie wygląda. Dobra, oglądamy. A, mie-, chwila, zrobię sobie screena tylko. E, dobra, od dołu. Print, paint i kopiuj wklej. Dobra. Sprawdzam od dołu was. Widziałem, że trzy osoby się tylko nie zgłosiły. Tam Deal, Golden Girl i, i ten, także dobra, Funny Fame jest. Dobra, czy jest Night Rider? Nie! No to ma pecha. Czyli zwolniło się jedno miejsce w gildii. Kto chce, to na poczcie proszę pisać. Od czterdziestego oczywiście.
No szkoda. No ale... Sam sobie szkodzi, no jakby to. No mogłem wam zostawić w sumie, mogę walkę zostawić. No może nie tutaj. Zostawię z tym. Z admirałem walkę po prostu. A M R C. Polny Titeja. Polnego. A jest polny, dobra. A prefeks też jest? A tak, bo oni wszyscy mają czterdziesty czwarty level. To śmiesznie. O, jest admirał. Admirał duch. Polny. Człowiek, członek, tak. Matmin, Rogal, Chichot. No wszyscy, no oni wszyscy byli, także ich nie sprawdzam. Mm. Tutaj walkę wam zostawię, jako tutaj taką pamiątkę, że braliście udział, że tak powiem. Ciach. No to jest zwiadowca, to trochę unika, ale nie aż tyle. O, o, a nie, nie siadło. Zaczyna pierwszy, ale nie krytem. Drugi też normalny. Oj, trzeci też. Czy będzie kryt na koniec? Nie ma kryta. Niedobrze. Matmin jest kryt. Zwiadowcy, zwiadowcy trochę powalczą. No może nie aż tyle. Widzę, że admirał tutaj trochę wyjaśnia. Małe hity w admirała, bo to też zwiadowca. Sporo ma zręczności. No Matmin tutaj zdecydowanie za dużo nie zrobi admirałowi. Ale ważne, że się zgłosił do ataku, tak. To się, to się... Wszystkich, wszyscy... O! Wszyscy, którzy się zgłosili, to oczywiście propsy ode mnie mają. A, no i... No i teraz druga sprawa. Zaraz, czy zaraz będzie druga sprawa. No, Rogala. Gdzie jest Golden Girl tutaj w rankingu? O, jeszcze trochę. Kurde, nie wiem, czy się zgłosiła, czy nie. I teraz nie wiem, czy ją wyrzucić, czy nie. A, mogłem zerknąć. No dobra. Powiedzmy, że byłem trochę zajęty. No ale Night Rider na pewno leci. Deal na szczęście się zgłosił w ostatniej chwili, to chwała mu za to. Ale Golden Girl nie wiem, czy się zgłosiła. Może będzie pokazana, ale nie, nie wiem, zobaczymy. No Rogal tutaj walczy, ale za... próbuje, robi co może, że tak powiem. A, kryt nawet tutaj jakiś. No, unika ładnie, unika ładnie. U, no, o, no. Jest. Ach, zabił go, niestety, admirał. Zawsze jest to uczucie, że ktoś uderza was, patrzycie unik i myślicie jest. Po czym wy uderzacie kogoś, unik. I takie o fuck, teraz tylko modlić się, żeby mój uniknął, nie? Tak jest, ja wiem, wiem, że tak macie, bo ja też tak mam. Na przykład ktoś uderza was i wy macie unik i wy takie jest. I teraz patrzycie tylko na wasz cios, czy wasz cios będzie miał unik, czy nie.
I na przykład on unika waszego ciosu i myślicie, o kurde, teraz żeby mnie tylko nie trafił, tylko żeby mnie nie trafił. I on na przykład trafia wtedy i jest koniec. O, Zenek tutaj ładnie, ładnie tutaj pocisnął, skrytów trochę. Jest Wincenty. No Wincenty tutaj już ma sporo, sporo zręczności, myślę, że on nawet sporo tutaj zdziała. No on ładne hity sadzi tutaj. No zwiadowcy tu trochę. Naj, najfajniej się ogląda magów, jak walczą, nie? Bo to są tacy po prostu jeb! Po prostu na, na, naparzają, nie? No ale jakby no. Zwiadowcy też są w czymś dobrzy jakby no. Dobrze sobie radzą. No i Paper Clone chyba skończy z tego, co widziałem. No ale to dobrze, to dobrze. No myślę, że spoko, tu jeszcze pociśniemy parę lożków, także to spokojnie. Zachęcam do wpłat, zachęcam do wpłat, wszyscy wpłacają teraz, co? Wszyscy muszą trochę wpłacić, bo to wpłaty są bardzo istotne. No dobra, tutaj jakby... E, wpłaty są istotne, żebyśmy po prostu mogli wygrywać, no. I bonusy lepsze mieć. No, Paper Clone tutaj dużo siły ma. Dosyć. No, też farci trochę z tymi blokami. Dziwne, że on go pokonał w ogóle. A. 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 No ale pokonał, jest, udało się, super. Bardzo wszystkim dziękuję za aktywność. O. Pewnie okolice trzystu pięćdziesięciu k. Następne kosztują, nie wiem ile, jeszcze nie mogę powiedzieć. Golden Girl była o siedemnastej pięćdziesiąt dwa, więc teoretycznie powinna się zgłosić. Czyli no, zakładam, że była zgłoszona, no bo lochy były o osiemnastej pięćdziesiąt, tak? No, chyba się zgłosiła, także dobra. Ale Night Rider leci. Wpłacił on jakieś grzyby w ogóle? Właśnie, muszę was przejrzeć trochę, bo wa- dawno was nie przeglądałem, a trzeba was tutaj kontrolować trochę. Żebyście się też nie zastali, że tak powiem, w tej gildii. Y, wpłaty, proszę wszystkich o wpłaty na lochy kolejne. Y, zachęcając wszystkich do wpłat, sam wpłacę o tysiaka około. Także wszystkich proszę o wpłaty. Dobra, zerkniemy sobie tutaj. Y, no, Night Ridera mogę wywalić, bo nie ma go już trzy dni, także bardzo mi przykro. Yy, ale przynajmniej zwolniło się miejsce dla jakiegoś aktywnego gracza, który ma ochotę zapewne dołączyć do gildii. Yy, no, tutaj pan pisał też, że nie ma go właśnie. Także ten. Dobra. Yy, co jeszcze? Co jeszcze?
No, gold teraz easy w sumie, bo już teraz mamy sporo golda, spore poziomy mamy, oni nam trochę pomagają w goldzie, za co dziękuję oczywiście wszystkim. E, od czterdziestego rekrutacja. I no, za to miejsce grzybków nie musicie płacić, z racji tego, że to miejsce było jakby za, za zanim jeszcze w ogóle zaczęliśmy ulepszać twierdzę, on zajął to miejsce jakby, tak? Czyli za ile odcinek? Za dziesięć ka. <laughs> No. Wpłacaj dziesięć ka, to będzie odcinek. A tak w ogóle, to chciałbym was zagłosi-, za-, zachęcić, zachęcić, nie za-, zagłosić, tylko zachęcić do głosowania. O Jezu, nie tutaj. Sądy, o. Widzów, widzów mam około dwa tysiące dwieście, a głosów jest tylko sześćdziesiąt siedem. Moi drodzy, no co wy? Głosować mi tutaj, nie, nie ma to tamto. Wszyscy, którzy koniecznie oglądają teraz, to wchodzą w opis i głosują. Nie ma to tamto, trzeba głosować. Kawały, jeśli chcecie, możecie sobie obejrzeć, y, przejrzeć jeszcze raz w poprzednim odcinku. Ale głosować trzeba, no kurczę, no przecież wy, to wy decydujecie, kto tutaj zostanie oficerem jakby, no. Także głosować oczywiście musicie, no. Jest was około dwóch tysięcy, wyświetleń na filmiku mam też sporo, a głosowało tylko sześćdziesięciu siedmiu, no proszę was, no nie ośmieszajcie się, wszyscy głosują, koniecznie. Tak jak wszyscy chodzą na wybory, to wszyscy głosują w tym momencie. To jest dla mnie bardzo istotne. Wszystkich, którzy, wszyscy, którzy głosują, to mają propsa. No. Wpłaciłem. Mech, trochę masło maślane mi wyszło. O, K N sześć zero bił. Spytam się chwilkę tylko. Około dwudziestej teamówkę możemy w Lola zagrać, jak już tam paru was do-, pa-, to myślę, że można sobie zagrać. Yy. Dobra. A, no i przeczytam pocztę tak na szybko. Gapek. Ocenisz postać. Też nagrywam na YouTube, ale nie będę chamski, nie będę się reklamował. Bardzo dobrze, nie wolno się reklamować. No postać mogę ocenić, no. Yy. E Q wygląda w porządku, klaser też ok. Yy. Statystyki w porządku. Jakby tutaj widzę, że klejnoty się liczą, także klejnoty są dobre. Napiszę, że wszystkich zapraszam o dwudziestej na teamówkę. Zobaczymy, kto będzie. Yy, oczywiście. No możemy takie teamówki sobie gildyjne grać, jakby kto tutaj chce, no to... Yy, no statystyki wyglądają spoko, nakryta tak jedna czwarta, to tak jest w miarę wdzięcznie. No inteligencja, wytrzymałość też fajnie, także, także wszystko wygląda ok. Dobra, odbieram karczmę, easy, lochy jakieś zrobię. Może spróbuję sobie z tym dra-, demonem, bo to... Kurczę, no nie. A.
W ogóle grzybki wyglądają jak jakaś super waluta, nie? Bo mam tylko dwa. Ale to z racji tego, że musiałem wydać sporo na te artefakty. O, o. Kryty. O, o. A dobra, jemu też nie siadają, dobrze. Jest. Na pewno coś dostanę do klasera, no. Trzeci kawałek tutaj trafiłem już tego lustra, także super. Muszę, muszę, ja je, muszę generalnie lotać, bo one są ok. Yy, dobra, Krux napisał do mnie. Siema, ocenisz postać, pozdrawiam. Eee, no dobra. Yy, mało tutaj szczęścia, możesz trochę, jakiś jeden klejnocik na, albo nie, po prostu masz mało artefaktów, bo po prostu artefakty zbieraj ze slotami, ale tak to ogólnie bardzo dobre. Kubo, masz dużo, widzę, wszystkie itemki masz ze slotami, to bardzo dobrze, bo dają ci dużo na pewno punktów już, yy, statystyk, tak? A tutaj bazowo, no bazowo nie oceniam, oceniam po prostu tak, o. No wygląda to spoko. Taki, taki balans w porządku. No szczęście, no ale to wynika z braku artefaktów, które tam ci lotną jakby. Yy, Hubertus P L dziewięć jeden. Witam, mogę do gildii. O, w sumie. No spoko, dawaj. To nie piszcie, no nie piszcie już. Zaproszę pana Huberta. Chyba że pan Hubert nie zaakceptuje, to... To ten. Akurat się trafił gracz, proszę, jak miło. Yy, Galanonim. Cześć, pozdrowisz mnie. Szukamy osób do gildii Husaria Poland. Minimum dwudziesty szósty level. No, także kto tam chce, to może sobie uderzyć do nich. Yy, jakby ktoś bardzo potrzebował, to zapraszam. Yy, w imieniu pana Galnonima. Gal, to jest Galnonim. To jest jakiś nowy ten, filozof. Galnonim. On pisał kroniki. To tylko tak, nie wiem. Mam pytanie, pozdrowisz na odcinku. Powiesz, że szukam gildii i jestem ba- graczem bardzo sumiennym. Jesteś za zabisty. Zabisty jest. No tak, pan, pan Szczureczek szuka gildii, to do tego pana, który wcześniej pisał z gildii, jak oni mieli, bo już kurczę zapomniałem. Poland coś tam chyba. Poland coś tam. Nie pamiętam, sorry. To, to zgłoś się do tego gracza właśnie, który pisał do mnie. A tutaj... O, tutaj jakieś... Jakieś tematy tutaj poruszane ze mną są. Le, Lal Tobiasz, hej. Cze, część Kajubi, mam dwudziesty pierwszy poziom, nie mam klasera, a gram na tablecie. Czy to wina wersji mobilnej? Nie, to wina Tuska chyba. To Tuska wina jest na pewno. Dread Drake. Reporterka pyta się żula, ile musi pić, aby mieć dwa promile. Abym miał dwa promile, to muszę nie pić dwa dni. <laughs> Dobre. <laughs> No odcinek teraz będę ogarniał, także nie bardzo. Aztek tutaj. Dzięki, że usunąłeś wszystkie moje żarty. No trochę ich było, po prostu nie mogłem się zdecydować. Pisałem to ponad godzinę, a ty to usuwałeś, jak ci się nie podobało, mogłeś zostawić jeden. No tak, ale wiesz, że jakbym zostawił na przykład ten, który ci się mniej podobał, to by było na mnie, że, że jestem jakimś tam nobem. No a tak to zostaw... wiecie, no mogłeś po prostu jeden wysłać. No. Fajnie by było, gdybyś zostawił wszystkie. No nie. Już nie mam tego, tego, tego screena, bo usunąłem, byłoby się z czego śmiać, byłby drugi odcinek. No tak, ale to by renderowało się z jakieś pół godziny. A, co ja gadam, godzinę. Smutno mi się zrobiło i tyle. Pozdrawiam gracza Vertus, ciebie Kajubi nie pozdrawiam, dzisiaj mam focha, globalne ocieplenie obserwowane od połowy dwudziestego wieku, podwyższenie średniej temperatury atmosfery przy powierzchni Ziemi i oceanów. Jednocześnie ochłodzenie stratosfery oraz przewidywane ocieplenie w, w przyszłości wynikające z zaburzenia równowagi radiacyjnej Ziemi. No tak, to się zgadza, bo jest globalne ocieplenie, jest emisja tych gazów tam trujących i nietrujących. O, tu taki... To jest ten. Właśnie! W komentarzach możecie napisać, co to jest. Dla mnie to jest yy, beret taki z tym takim z tym takim dzyndzlem tam na górze. Ale to możecie napisać, co to, co to jest waszym zdaniem. To jest chyba, no to, dla mnie to jest beret, ale to może być też, no zobaczę, pomysły, pomysły możecie pisać, co to jest. Grabas Games napisał. Przychodzi mo-, mąż, mąż, mąż do domu, mu, mu, musi do żony. Daj mi piwo, a żona, powiedz magiczne słowo, a mąż odpowiada. Hokus pokus, czary mary, biegnij szybko po browary. No to niezły ten mąż. To może daj info, w razie czego by się znalazła piątka. Jest sporo osób, także będzie piątka na pewno. Jaką wodę piją murzyni? Murzyniankę. <laughs> No, murzyniankę piją. Mask dwa. Mogę do gildii. No, od czterdziestego, także niestety. Prawie, prawie, prawie się załapałeś. Siema, wiadomość edukacyjna. A to ta sama, to jedno mogę usunąć. Pakistański dyplomata Akbar Zeb nie został wpuszczony do Arabii Saudyjskiej, bo jego imię można przetłumaczyć jako największy y, pitok. No tak. Może. To słabo. Lego jest największym producentem opon na świecie. Corocznie produkuje ich trzysta sześć milionów do samochodów z klocków. <laughs> No oni, bo te opony są małe, to w sumie ich sporo jest. Fre-, Fr-, Friedrich Baur wynalazł puszkę Pringles. Kiedy zmarł, zostały w niej złożone jego prochy. No to nieźle. Tylko dwie osoby na świecie znają recepturę Coca-Coli. O to akurat wiedziałem. Nie mogą latać tym samym samolotem na wszelki wypadek. Gdybyś chciał czytać wszystkie... Y, co? Wszystkie po, pod, podpisywane warunki umowy... A, czyli te licencje. Tak, zajęłoby ci to sześćset godzin rocznie. No to nieźle. Sprzedaż ołówków wzrosła o siedemset procent w skali globalnej, odkąd sudoku zaczęło być popularne. No chyba sudoku rozwiązuje się ołówkiem, to chyba logiczne, nie? Jak na przykład e, za-, zacznie być popularne chodzenie do burdelu, to sprzedaż kondonów też wzrośnie, nie? To jest chyba logiczne, no. W wielu częściach Indii seks z prostytutką jest tańszy niż kondom.
Czy ja naprawdę tak dobrze trafiłem? Czy po prostu przypadek? Dobra, przypadek. No dlatego nie mają hifa tam, nie? Indie mają kartę praw dla krów. Może, bo oni tam przecież to czczą, nie? To tak jak tam mają jakieś uprawnienia. Dobra, to by było tyle edukacyjnie, yy, lochowo. Yy, tu muszę popoprawiać, ale to nie chce mi się teraz, to innym razem. Dobra, zachęcam wszystkich do gry o dwudziestej. Yy, trzymajcie się, na razie. Ale tylko tych, co są w drużynie oczywiście, bo jakby no nie mogę z innych. Jeśli gramy teamówkę, no to... Dobra. Je- jeśli chodzi o mnie, to tyle. Trzymajcie się, na razie, moi